Bogdan Borusewicz. Panie marszałku, proszę bardzo.
Ja nie płaczę, ja działam. Tak samo jak wy jak wszyscy. Tak samo jak Ewa. Bo oczywiście ta sytuacja wywołuje rozpacz, ale musi wywołać chęć działania. Musimy odrzucić działanie gangstera, dużego gangstera z tym mniejszym. Nie możemy tego akceptować. Polacy są solidarni z Ukrainą. Jesteśmy solidarni z wami. Solidarność! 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 Jesteśmy solidarni z wszystkimi ludźmi dobrej woli, którzy przeciwstawiają się tej niespotykanej agresji w tysiąc, dwa tysiące dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Nigdy sobie nie wyobrażaliśmy, że powtórzy się tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty rok, który przeżywali nasi ojcowie i nasi dziadowie. Nigdy nie przypuszczaliśmy, że w środku Europy większe państwo zechce, zdecyduje, zdecydować się napaść na sąsiada, na mniejszego sąsiada. Dlatego, że chce dominować, że chce przejąć jego terytorium, że chce naznaczyć swój rząd i że chce zniszczyć demokrację w tym państwie. Bo dla Putina nie tylko niezależna Ukraina jest trudna do zaakceptowania, ale także nie akceptuje tego państwa jako państwa demokratycznego. Nie akceptuje demokracji na Ukrainie, wolnych mediów, wolnych wyborów. On chce, żeby było tak jak w Rosji. A on chce, żeby wszyscy sąsiedzi wzorowali się na nim. To, co się dzieje na Ukrainie, wywołuje oburzenie całego demokratycznego świata. My w Polsce nie zaakceptujemy Nowego podziału strefy wpływów, których nie narody suwerenne będą decydować, gdzie chcą być,
To ja stoję tak, takie są reflektory, wysoko stoję. Na słupie reflektory, tak gdzieś dwadzieścia metrów od tej, od bramy. Okej.
ale inni, ale silniejsi, ale ci, którzy mają więcej wojska, broń atomową i grożą wszystkim.
Ja też nie jestem. Dobrze, spotkamy się po imprezie.
Także bro, grożą tą bronią atomową.
No nie wiem, nie mam pojęcia. A gdzie ty jesteś teraz? Wyszłaś?
Naród, społeczeństwo polskie jest jednolite w poparciu dla Ukrainy.
Ale ty tu weszłaś.
I wszyscy, wszystkie siły polityczne, niezależnie od tego, że, się, że spieramy się o to, w jakim kierunku Polska idzie i jak są rozwiązywane nasze problemy.
Widzę. A ty jesteś wewnątrz e, Zadzwonię.
Wszystkie ugrupowania, wszystkie siły polityczne, jeżeli chodzi o agresję na Ukrainę, mówią nie. A ja mówię na końcu: Putin won! Putin won! Putin won! Putin won! Putin won! Putin won! To jest, to jest język międzynarodowy, który on chyba zrozumie.
Dziękujemy bardzo.